Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam na kolejne spotkanie z Feng Shui. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty na 16 sierpnia 2025 roku, sobotę. Dzisiejszy dzień jest pod władaniem węża według chińskiego kalendarza i to właśnie wąż sponsoruje nam naszą dzisiejszą prognozę pogody. A jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd objął dzisiaj 10. urzędnik, a nazwa jego brzmi otrzymywać. Moi drodzy, jeśli chodzi o księżyc, słuchajcie, no to księżyc dzisiaj osiągnął swoją kolejną kwadrę, ma jej punkt kulminacyjny, księżyca ubywa, ubywa, po to, aby w następną sobotę już być w nowiu i oczywiście wtedy rozpocznie nam się nowy miesiąc lunarny. W tym momencie, słuchajcie, jeśli chodzi o miesiąc, to mamy władztwo drewnianej małpy zarówno według kalendarza solarnego, jak i lunarnego. I słuchajcie, bardzo ważna część składowa kalendarza lunarnego to właśnie pusty kurs księżyca. Zatem zachęcam Was do zapoznania się z informacjami na temat pustego kursu księżyca na miesiąc sierpień 2025. Oczywiście wszystko linkuję na dole w opisie. A gdyby ktoś do tej pory jeszcze nie wiedział, co to jest pusty kurs księżyca, co wtedy powinniśmy robić, a czego powinniśmy unikać, to zapraszam Was również do zapoznania się z informacjami na ten temat. Taki główny, ogólny, instruktażowy filmik znajdziecie też właśnie w zakładce Pusty kurs księżyca. Moi drodzy, rok dalej we władaniu drewnianego węża i przypominam Wam o wszystkich horoskopach rocznych, tak, na rok drewnianego węża. One ciągle są dostępne na kanale, linkuję je na dole w opisie i zachęcam Was również do zapoznania się z Lo Shu Szczęśliwej Wędrującej Gwiazdy. No i oczywiście zastosowania wskazówek tej chińskiej metafizyki przy pomocy przede wszystkim Lo Shu Szczęśliwej Wędrującej Gwiazdy. Moi drodzy, dzisiejszy dzień, dzień 10. urzędnika, to czas otrzymywania. Dzisiejszy dzień jest dniem bardzo dobrym według Feng Shui na zawieranie małżeństwa, na oświadczyny, na rozpoczynanie edukacji, na prośby o przysługę czy inną ważną dla nas sprawę. Bardzo dobry moment też na to, aby rozpocząć nową pracę. No, z tą nową pracą może być troszeczkę trudno, no chyba że akurat to są takie, słuchajcie, jakieś prace, które również w weekend się robi, tak? Pracujemy w weekend, więc dzisiejszy dzień, sobota, będzie dobrym momentem na rozpoczęcie czegoś takiego. Ale uwaga, jest to też dobry czas na przykład na rozpoczęcie jakiegoś biznesu, na przykład przy pomocy internetu, tak? Online. No właśnie, albo właśnie praca online. Dzisiaj nie zaleca się rozpoczynania remontu, kuracji medycznych czy uczestniczenia w pogrzebach. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób rodzonych w znaku chińskiego bawołu, węża, małpy i koguta, neutralny dla szczura, smoka, konia i psa, a zły dla tygrysa, królika, kozy i świni. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i zapraszam Was na kolejne spotkanie z Feng Shui.